Przyznam, że ja nie lubię, kiedy w zarządzie są częste zmiany. To znaczy, dla mnie idealna sytuacja jest taka, jeżeli prezes spółki jest dużym akcjonariuszem i jest też założycielem spółki. Jak mamy na przykład w spółce Kreotech, albo mamy w spółce Unimot, albo w spółce Kruk. To są spółki, w których jest gość, który zakładał tę spółkę, który jest dużym akcjonariuszem, który dalej jest prezesem spółki i to jest, myślę, że taka optymalna sytuacja. Bo jeżeli mamy na przykład spółkę Skarbu Państwa, to tam często no, ten prezes to jest gość, który jeżeli coś się wydarzy negatywnego, to po prostu weźmie odprawę i się ewakuuje z tej spółki. No, w przypadku prezesa, który zakładał daną firmę, no to myślę, że tak nie jest. Bardzo często te osoby no, traktują trochę spółkę jak swoje dziecko, więc tym bardziej są mocniej przywiązani i chcą, żeby ta spółka wyszła na prostą, jeżeli mamy do czynienia z jakimiś tam problemami.